Było ogromne wsparcie klubów Gazety Polskiej. Pierwsze spotkania organizowane przecież przez kluby Gazety Polskiej w Bielsko-Białej, pamiętam spotkanie, ponad tysiąc osób. Właściwie klubowiczów z klubów Gazety Polskiej widziałem na wszystkich swoich spotkaniach, a więc na tych ponad trzystu spotkaniach czuło, czułem wsparcie klubów Gazety Polskiej i przyjechałem właśnie po to, aby podziękować klubom Gazety Polskiej za to, że udało nam się wspólnie wygrać.
Ale oprócz klubów Gazety Polskiej także Republika nie odstępowała pana na, na trasie tej kampanii.
O, udało nam się stworzyć prawdziwe społeczeństwo obywatelskie, wiele środowisk, Telewizja Republika. Dziękuję pięknie, dziękuję za wszystko. Bóg zapłać, dzięki. Czołem.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączę się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączę się z narodem. Pochym.
Szanowni Państwo, moi drodzy rodacy, drogie Polki, Polacy, członkowie klubów Gazety Polskiej, ja przyjechałem po prostu po to, aby wam serdecznie podziękować za to wsparcie i za naszą współpracę przez wiele przecież lat. Nie było takiego zjazdu klubów Gazety Polskiej, na którym bym nie był. Raz byłem online, przyznaję, bo były pewne komplikacje, więc dzisiaj korzystam z tego, że jestem jeszcze elektem, a po szóstego sierpnia będę już zaprzysiężonym prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej. Nie ma żadnych wątpliwości, że tak będzie. Ja patrzę na ten wielki fenomen klubów Gazety Polskiej przez pryzmat społeczeństwa obywatelskiego. Wśród was jest wielu moich przyjaciół, ludzi, których znam od wielu lat, jeszcze z Gdańska czy ze Stanów Zjednoczonych, jak wspomniani państwo Antoniakowie, ale nie wiem, czy pan prezes Tomasz Sakiewicz, który jest twórcą tego wielkiego ruchu, i czy wszyscy państwo macie na pewno tę świadomość, ale jesteście państwo najlepszym dowodem na trwanie społeczeństwa obywatelskiego. To jest wielki ruch obywatelski, który jest właśnie od tego, Aby czasem budzić władzę państwową, niezależnie od tego, kto rządzi, do działań w ważnych społecznie obywatelsko, obywatelsko sprawach. Społeczeństwo obywatelskie jest po to, aby upominać się o kwestie bardzo ważne dla naszej narodowej wspólnoty, o których władza często zapomina, aby kłaść presję także na władzę centralną i państwową w sprawach, które są ważne dla obywateli. I ten fenomen klubów Gazety Polskiej od wielu lat jest fenomenem nas jako obywateli państwa polskiego, którzy nigdy nie dadzą sobie zabrać naszej wspólnej, wspaniałej Rzeczpospolitej. I za to wam bardzo dziękuję. Jestem dziś nostalgiczny nieco, rzadko mi się to zdarza, ale to nasze wspólne doświadczenie z kolejnych zjazdów i ze współpracy daje mi możliwość, a bardzo chciałbym to zrobić, żeby powiedzieć Państwu, jak byliście dla mnie ważni na kolejnych etapach mojego zawodowego życia. I ja do tej pory mam wielkie przekonanie, także waszego zaufania nigdy nie zawiodłem, bo tak jak wy byliście ze mną, tak ja, niezależnie od tego, gdzie służyłem państwu polskiemu, byłem zawsze z wami i przyjeżdżałem na kolejne zjazdy i was spotykałem. Doskonale pamiętam, kiedy byłem szeregowym pracownikiem Instytutu Pamięci Narodowej i spadł na mnie wielki zaszczyt i ogromne zobowiązanie przygotowania pogrzebu Danuty Siedzikówny Inki i Feliksa Selmanowicza Zagończyka. W imieniu państwa polskiego przygotowywałem ten pogrzeb jeszcze zanim przyjechał nasz prezydent, pan prezydent Andrzej Duda. I gdy sprawa stała się sprawą państwową, to dzięki klubom Gazety Polskiej, dzięki środowiskom kibiców, także w Gdańsku, dzięki Instytutowi Pamięci Narodowej mogliśmy dowieść prawdy o Ince i o Zagończyku, a ja dzięki także waszemu wsparciu mogłem przygotować wielką patriotyczną manifestację, w której udział wzięło trzydzieści tysięcy ludzi w sercu Gdańska. Tak, dzięki takim ludziom jak wy i dzięki wam to się wszystko mogło wydarzyć.
Gdy przyszło bić się o naszych bohaterów w Muzeum drugiej Wojny Światowej i gdy przyszło bić się o Westerplatte, o pochowanie żołnierzy, bohaterów z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego i część prasy pisała, że tam nie ma nic do zrobienia, że ich tam nie ma, że nie ma miejsca w Muzeum drugiej Wojny Światowej na ojca Kolbę, na rotmistrza Pileckiego i na rodzinę Ulmów. Nie byłem sam, bo byliście ze mną i za to wam dziękuję. I w końcu byliście ze mną, gdy byłem prezesem Instytutu Pamięci Narodowej, a ja też byłem z wami. Razem na kolejnych spotkaniach, zjazdach obserwowaliśmy rewolucję cyfrową w Instytucie Pamięci Narodowej. Też niewielu w to wierzyło, a wy wierzyliście, że z Instytutu Pamięci Narodowej zrobię Instytut Przyszłości Narodowej i nie odpuszczę młodzieży możliwości poznawania naszej historii. I to się stało. I w końcu to dzieło, które udało nam się wspólnie doprowadzić do wielkiego sukcesu. Ja nigdy nie zapomnę, że pierwsze spotkania w kampanii wyborczej, patrzę w stronę pana prezesa Tomasza Sakiewicza, ale patrzę też w kierunku tych, którzy je organizowali. Te pierwsze spotkania wyborcze, kampanijne były przecież organizowane przez kluby Gazety Polskiej w całej Polsce. I byłem na takim spotkaniu w Bielsku-Białej, gdzie było ponad tysiąc osób. I w Aleksandrowie Łódzkim, i w wielu innych miejscowościach. Tak ruszyliście ze mną jako pierwsi do walki o naszą wielką, silną, ambitną i bezpieczną Rzeczpospolitą. I za to wam z całego serca dziękuję, że nie zwątpiliście, byliście cały czas i razem wygraliśmy. Teraz przed nami, moi kochani, moi drodzy, przed nami wielkie zadanie. Tak, wygraliśmy bitwę o Polskę. Wygraliśmy wybory, mimo że nikt nie dawał szans na zwycięstwo. Nie dawały tych szans sondaże, media, prasa, a zwycięstwo społeczeństwa obywatelskiego, obywateli.
Obywateli okazało się faktem i nikt nam tego nie ukradnie ani nie zabierze, bo ja wzywam do pokoju, do spokoju, drodzy Państwo, ale gwarantuję, że jak ktoś będzie chciał zniszczyć polską demokrację i zabrać nam zwycięstwo, to pierwszego zobaczycie mnie jako protestującego przeciwko takiej bandyterce. Przed nami wielkie zadanie, ważne pięć lat. Ważny będzie każdy dzień, każdy tydzień, każdy miesiąc i każdy rok do realizacji naszego planu na dwudziesty pierwszy wiek. Programu, planu, za którym zagłosowało blisko jedenaście milionów obywateli. Polska musi się rozwijać, musi być ambitna. Polska musi być bezpieczna i musi mieć bezpieczne granice. Przez te granice nie mogą przeciekać i przechodzić nielegalni migranci. Polacy wybrali kolejny, konkretny program naszej przyszłości na dwudziesty pierwszy wiek i musimy go zrealizować, więc mimo że dziś, drodzy Państwo, się radujemy i cieszymy się z naszego wspólnego zwycięstwa, to dla mnie to nie jest czas ani odpoczynku, ani triumfalizmu, tylko świadomości. Świadomości, że powziąłem zobowiązanie wobec blisko jedenastu milionów obywateli, wobec was tutaj siedzących. I zrobię jako prezydent Polski wszystko, żeby Polska była wielka, bo Polska to jest wielka sprawa. Dziękuję wam, że jesteście. Niech żyje Polska! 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 Niech żyje Polska!